Ohajo, tutaj Iskierka L P S T V. To, co właśnie obejrzeliście, lub nie obejrzeliście, mogliście przewinąć do tego momentu, ale mniejsza. To, co właśnie obejrzeliście, to in-, oficjalne intro do serialu Dark Side. I nie będzie to już jakby kontynuacja tego, co było, to będzie remake. Gdyż pierwsze odcinki tego serialu były totalnie nieprzemyślane i no teraz ciężko mi się zgrać z fabułą najzwyczajniej w świecie. Dlatego stwierdziłam, że zrobię remake i wszystko zacznę od nowa. Jak widzieliście, nowi bohaterowie, lekko zmieniona fabuła, więc mam nadzieję, że serial wam się spodoba. A teraz co do mojej nieobecności, która była dosyć długa i mogłabym teraz powiedzieć, że była spowodowana szkołą, mnóstwo obowiązków i się nie wyrabiałam i w ogóle, ale uważam, że wyrabiałabym się, gdybym tylko chciała, gdybym tylko miała na to ochotę i gdybym tylko miała lepsze światło. To ja muszę sobie w końcu zainwestować w drugą lampkę, żebym mogła po prostu nagrywać nawet wtedy, jak jest noc. Bo jak na razie korzystam tylko z jednej i no ciężko jest. No i poza tym to było też spowodowane tym, że spadało na mnie coraz więcej hejtu, nie ze strony widzów, chociaż w sumie nie wiem, czy można ludzi z mojej klasy nazwać widzami. Chyba nie. Ale miałam przez moment nawet takie myśli, żeby skończyć z tym, skończyć z nagrywaniem, pożegnać się, papa i tyle, i koniec. Ale powracam, no bo muszę być silna, muszę dać sobie radę. Postaram się przygotować jeszcze jeden taki duży projekt, dosyć można to nazwać. Jeszcze wam nic nie będę spoilerować, za kilka dni się przekonacie. No więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa! To charakterystyczne zamknięcie kamery. O, pięknie.